Elo, elo, moi widzowie z FelixMyGames. Dzisiaj jestem na plaży, bo łowię kolejny raz ryby. No, ale pogoda jest fatalna, bo tutaj ten fale pryskają, woda pryska, znaczy. No, fale są wielkie. Patrzcie, jak fatalnie jest w niebie. Kurde, właśnie zachłystało, widzowie. Fatalna pogoda.
Chcesz nagrać przynętę?
Mury fatalne. Co?
Chcesz nagrać przynętę?
O kurde, ale przynęta. Wygląda jak bas. Widzowie, jeżeli właśnie nie edukacyjny, to ta przynęta, co wam właśnie pokazałem, to bas. No. Bas to taka ryba, co teraz właśnie widzieliście. Nie. Ja tutaj jestem okryty takim czymś, taką bluzą, bo mnie woda zachlapała. No, woda tutaj prysnęła i ja zostałem zachlapany. To moj, moja bluza może być na obiad, bo jest tutaj soloną wodą ten zachlapana. O, tam zachlapało. No, jak coś, to wam pokażę, gdzie jestem. Jestem na, na takim czymś, co się nazywa marina. Yy, pokażę wam trochę lepiej, bo tylko muszę takimi wielkimi schodami. Widzicie tam takie klify? Nie. O, widać, widać. No. Ryba, ryba, ryba!
Nie, figal!
A, seagull. <laughs> Widzowie, ale, ale kurde, to była reakcja.
Zobacz, atakuje, złapał.
Złapałeś ty ten mewę! Mewę złapałem wujek!
To wygląda jak ryba, to łapią.
<laughs> Kurde, seagula, znaczy, jeżeli nie rozumiecie, co to seagull jest, to to mewa jest akurat. A polskie mewy trochę inaczej wyglądają. Takie bardziej jak łabień, łabędź, no coś takiego. Co? Kolej, kolejna mewa?
Zobacz, jak atakuje.
<laughs>
To miało pływać głęboko po dnie, a ten zobacz, jak atakuje.
No kurde. Lata jak jaszczęb.
Nie. Tak, to będziemy mieć problem.
No tak, bo my nie będziemy jeść przecież mewy. No tak. No. Ach, widzowie, X D. Szkoda, że nie mam internetu tutaj, to bym sprawdził moje powiadomienia na Y T. Jezu, fatalnie tutaj jest. O kurde. Tam zachlapało. Kurde, szkoda, że nie nagrałem, jak zachlapało. Jestem jakby na takiej wysepce połączonej z ziemią. Jakby taka morska trochę. Po tej wyspie właśnie. Jestem na murku, no.